Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym materiale na tym kanale i dziś sobie recenzujemy mój zestaw, który dostałem na urodziny, czyli hotel butikowy o numerku katalogowym jeden zero dwa dziewięć siedem i on ma aż trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt elementów, całkiem dużo i jest od osiemnastu lat. Hotel butikowy i to jest modular na piętnastolecie, mój wymarzony zestaw. Podejrzewam, że jeszcze to się łączy z księga, z komisariatem policji, księgarnią, dinerem i chyba napadem na banki. Można takie miasto zrobić. Tu będzie sobie stał godnie w moim mieście. Tu mamy minifigurki, panią od obsługi, pana od obsługi, jakąś babcię, która zawitała do hotelu takiego pana, panią podróżniczkę, pana od restauracji, pana od sklepiku chyba artystycznego, jak dobrze wiem. Ale teraz obróćmy do tyłu. Tu pokazuję, że się łączy z księgarnią i komisariatem policji. Ja komisariatu policji raczej nie kupię, ale księgarnię na bank kupię. Tu mam także funkcje różne pokazane. I tu, i tu tyle ma pomiaru i metrów. I sam zestaw naprawdę jest mega, mega fajny. I to jest jakby, już wspominam, że jeszcze raz chyba, że to jest na piętnastolecie. Nie no, dobra. Teraz sobie go otwórzmy. Oj, trochę duże to pudełko. Poczekajcie, ja muszę zrobić cięcie, bo ja tego nie otworzę przy was. Tak ogólnie rzecz wspominam, że to jest tak mega, mega trudno otworzyć. Próbowałem tym to otworzyć, ale coś się nie udało. Dobra, zdrapię jak człowiek. Niestety muszę to zrobić. No bo niestety inaczej się nie da, ale dobra, już mniej gadania, więcej otwierania. No i dobra, otworzyliśmy. O M G. No i teraz paczki. Paczka numer sześć, czternaście. A dobra, od razu to wysypmy. Jakby jedną ręką nagrywam, a więc mam problem, to zrobię cięciem. Albo i nie. Uj. Troszkę tego jest. Instrukcja. Nie ma tu naklejek. Nie ma tu naklejek. Poczekajcie. Naprawdę tu nie ma naklejek? Ale fajnie, ej, takie, to jest jeden z moich pierwszych razów, kiedy się spotkam z zestawem, który nie ma naklejek, ale jest na takiej płytce, tak jak myślałem. I idealnie się tam zmieści w moim mieście, więc ja zbieram, zabieram się za składanie i widzimy się, jak już złożę cały zestaw. Dobra, złożyłem zestaw. Muszę wam coś powiedzieć, robi wrażenie.
No to teraz sobie minifigurką przyjrzyjmy się. Tu mamy pierwszą panią z obsługi hotelowej. Nic się jakoś nie różni, taki torsik obsługowy. Zwykła buźka, taka jak u niej z, od, pierwszy, od pilotażowych do siódmego chyba, tak? I takie zwykłe włoski. Niczym się zbytnio ta minifigurka nie różni. Dalej pan od obsługi też się nic nie różni, też nie ma żadnej minki. Taki zwykły pan. Nie jest jakiś taki unikatowy. Kolejny to jest pan od kafe. Taki od kawy. On jest bardziej już taki unikatowy. Ta buźka taka jest unikatowa i nie jest. Ma bar- też ma nóżki trochę unikatowe, ale torsik ma taki unikatowy, bo ma taką kafę uśmiechniętą, tak? Uśmiechniętą kafę i takie czarne włoski. Kolejny to jest pan, który zawitał do hotelu. Nic się nie różni, może tylko ta buźka i tyle. I ma, i nie ma żadnych z tyłu na główce nadruków. Dalej mamy panią od tego muzeum chyba. No i tu mamy taką, ma takie grube okularki i tak dalej. Niczym się też nie różni. Pani, która zawitała do hotelu, tak wygląda, ma dwie buźki. Taką, taką i taką. I taka zwykła minifigurka. Może tylko ma jakiś taki, można to uznać, unikatowy nadruk na torsie, ale nie. nie. Dalej to pani też, która się niczym nie różni, ta minifigurka, pani y, chyba podróżniczka, ma takie dwie buźki. Ma taki plecak i swój aparat. Niczym się zbytnio ta minifigurka nie różni. I ma jeszcze aparat. Dalej to taki wózek. Mamy tu kawkę, można sobie zrobić i tak dalej. Taki. No i kasa. Teraz przejdźmy do hotelu. Tu mamy wejście, tu mamy wejście do tego muzeum, tu mamy chyba hydrant, tak? Tu mamy dalej tą restaurację. Tu może wejść ten pan od obsługi. Tu mamy taką ściankę, palmę. I taki tutaj El Cubo. I takie lampiony. Dalej mamy różne takie kwiatki na hotelu. To ja szybko teraz zdejmę ten, jakby wiecie o co chodzi, piętro. Dobra, mamy. Tu mamy taką wielką sypialnię, czekoladkę. Tu chyba, jak dobrze wiem, mamy jakieś zdjęcie. Tu mamy lampkę, yy, jakąś butelkę po piwie. Tu mamy jakąś szafę. Tu mamy yy, wannę, łazienkę, toaletę. I tak. Tu mamy dalej i takie schody. To kolejne piętro omówione. Oj.
Trochę trudno to się ściąga, ale dobra. Mamy tutaj maszynę do pisania, łóżko, jakiś taki fotel, on jest obracany. No. Lampkę i drugi taki pokój ze szafą i tak dalej. I schody oczywiście. Tego niestety tu nie ma toalety i to jest minus i balkon. Balkon spoko jest. Tu mamy dalej recepcję. Jeszcze później Wam pokażę całe z taki bez dźwięków już recepcję. Mamy tutaj różne klucze. Mamy także tutaj jeszcze chyba listę gości. Tu mamy taki telefon. Tu mamy chyba jakiś taki obraz, co ma imitować, podłogę, dywan, kwiatki różne, schody, zegar i takie tam rzeczy i kanapa. Tak, to teraz o, tutaj ściągniemy tą część i chyba to jest ten, takie mini muzeum ja to nazywam. Tu mamy obraz taki. I tu kolejny, tu mamy coś ze szkła i tu mamy dla pani, co może sobie siedzieć. I tu chyba jakiś obraz, jak dobrze wiem. No. Jeszcze tu mamy taki wózek, na którym można walizki przewozić. I jeszcze tu przy okazji wam pokażę śmietniczek. Tu mamy takie rzeczy, takie śmieci, takie, jakieś takie. Dobra, dalej teraz sobie szybko patrzcie. Z tyłu nic ciekawego jeszcze nie ma. Takie puste, bo tu się łączy do innych modularów. No i tak, jeszcze na koniec. Sam zestaw kosztuje, możecie go już wyrwać tak na przykład za cenę dziewięćset złotych, może się uda tak w mega dobrej cenie za osiemset pięćdziesiąt, ale poniżej tak za siedemset już nie znajdziecie go. No a więc to na tyle z tego materiału. Widzimy się w kolejnym materiale. Dajcie łapkę w górę i jak chcecie, to subskrybujcie mój kanał. Pa!